Cześć, witam serdecznie, z tej strony Sebastian Urbański, założyciel klubu LSI i w dzisiejszym materiale, jak i również kolejnych materiałach będę chciał Ci przedstawić, a właściwie obalić mity związane z inwestowaniem na giełdzie. Wiele osób ma ogromny opór przed tym, żeby kupić tą pierwszą spółkę akcyjną i zainwestować swoje pieniądze właśnie w ten, moim zdaniem, najlepszy mechanizm, który pozwala Ci zarabiać dochód, generować dochód pasywny, jak i budować majątek. Dlaczego tak się dzieje? Przede wszystkim dlatego, że większość inwestorów myli spekulacje z inwestowaniem. Otóż spekulant zarabia na przewidywaniu przyszłości. Na przykład, jeżeli ja uważam, że baterie elektryczne będą popularne, kupuję spółkę z tej branży i oczekuję, że będziemy mieli wzrost na tej spółce w przyszłości. To jest przewidywanie. My tego nie wiemy, czy to się wydarzy. Może się wydarzyć? Nie musi. Z drugiej strony spekulant patrzy na momentum, czyli co jest popularne. Jeśli ja widzę, że na przykład, nie wiem, spółka Tesla jest popularna, to kupuję tę spółkę, bo liczę, że inni inwestorzy będą napędzać cenę i na tym zarobię. To wszystko, kochani, jest spekulacja. To nie ma nic wspólnego z inwestowaniem. My jako inwestorzy, inwestorzy lifestyle inwestorzy właściwie, bo to jest moja strategia, moje podejście, które promuję i które chcę Ci zaszczepić w Twoim podejściu do giełdy, to jest tak naprawdę podejście, które jest bardzo mocno powiązane, czy też można sobie nawiązać do podejścia kupowania nieruchomości. Ale nie tej spekulacyjnej, gdzie kupujemy, remontujemy i sprzedajemy, ale bardziej do tej nieruchomości, którą kupujemy, która jest niesamowitej jakości, w niesamowitej lokalizacji, ma bardzo duży popyt, jeśli chodzi o osoby, które chcą mieszkać właśnie w tym rejonie i kupujemy taką nieruchomość. Ta nieruchomość ciągle rośnie w wartości. Ciągle jej wartość rośnie i ciągle jest popyt na to, aby tę nieruchomość wynajmować. Kupując taką nieruchomość mamy właściwie niemalże 100% pewność, że na niej zarobimy. Tak samo podchodzimy do właśnie giełdy. Kupujemy aktywo, czyli spółkę akcyjną, która jest bardzo dobrej jakości, mamy odpowiednie modele, żeby to stwierdzić i następnie kupując tą nieruchomość, tą spółkę, cierpliwie czekamy i na niej zarabiamy. Co to oznacza w praktyce? Oznacza w praktyce, że pierwszy mit, który mówi, że inwestowanie bardzo dużo wymaga czasu, że angażuje właściwie całodniowe obserwowanie wykresów i wiadomości, jest totalnie błędne. Bo jeżeli my kupimy spółkę, która jest dobrej jakości, zrobimy to po odpowiedni inwestycyjny sposób, to właściwie można powiedzieć, że z mojej perspektywy, na podstawie mojego doświadczenia z ostatnich 19 lat, <laughs> potrzebujemy dosłownie kilka godzin w ciągu roku, aby tą, można powiedzieć, inwestycję obserwować, analizować. I to jest niesamowite, ponieważ możemy osiągnąć prawdziwy dochód pasywny.
W normalnych działaniach, czy biznesowych, czy w nieruchomościach, niestety ten dochód pasywny nie jest tak pasywny, jak się wydaje. I wiele osób, które jest, że tak powiem, zaangażowana w te metody budowania i pomnażania majątku, wie doskonale, że tak naprawdę to nie jest takie pasywne. Więc z tej perspektywy, jeżeli popatrzymy sobie na inwestycje w spółki akcyjne, w akcje, to faktycznie te spółki akcyjne są jednym z najlepszych możliwości osiągnięcia dochodu pasywnego, bo faktycznie zaangażowanie czasowe jest bardzo, ale to bardzo niewielkie i również stres związany z tym wszystkim, z tymi wszystkimi działaniami jest również niewielki, bo znowuż, ponownie, jeżeli mamy spółkę, która jest prowadzona dobrze, jeżeli mamy spółkę, która ma prezesa inteligentnego, który realizuje plan, który jest tak naprawdę założony, to faktycznie cała praca, cały stres jest przełożony na ten biznes i na osoby, które w tym biznesie są zaangażowane bezpośrednio. I to jest też kolejny plus kupowania spółek akcyjnych zamiast na przykład budowania własnego biznesu, ponieważ w tym wypadku my, jakby można powiedzieć, wynajmujemy prezesa do tego, żeby robił to, co ma robić i przejął za nas cały stres. Więc jeżeli patrzymy z perspektywy praktycznej, jeżeli chodzi o właśnie mit związany z zaangażowaniem czasu, to definitywnie czas, który potrzebujemy na poświęcenie, na inwestowanie jest bardzo niewielki i możesz zacząć jako inwestor, można powiedzieć, możesz zacząć inwestowanie jako dodatkowe zajęcie. Tutaj nie masz usprawiedliwienia, że nie masz czasu, bo naprawdę tego czasu nie potrzebujesz wiele. Do tego jeszcze jest jeden bardzo ważny element. Otóż podejście lifestyle investingu polega na tym, że wyszukujemy pomysłów inwestycyjnych z dnia codziennego, czyli tak naprawdę z sytuacji, które Cię otaczają. I to jest bardzo unikalne podejście, które znowuż zmniejsza ilość zaangażowania czasu, ponieważ my faktycznie robiąc to, co robimy na co dzień, wyszukujemy pomysły inwestycyjne. Dzięki temu ten pierwszy etap analizy spółek, która normalnie byłaby etapem najbardziej takim, można powiedzieć, czasochłonnym, będzie zminimalizowany, ponieważ będąc świadomym inwestorem, rozumiejąc podejście lifestyle investingu, pomysły inwestycyjne generują się właściwie naturalnie. I to jest niesamowite właśnie w tym całym podejściu lifestyle inwestora. W kolejnym materiale przedstawimy ryzyko i obalimy mit tego, że giełda jest ryzykowna. Otóż nie jest ryzykowna i dlaczego tak jest i jak to ryzyko zminimalizować, powiem Ci w kolejnym materiale wideo. Jeśli jeszcze nie dołączyłeś do naszego wyzwania, właściwie można powiedzieć trzydniowego warsztatu, w którym będziemy budować Twój plan inwestycyjny, w którym będziemy budować Twój portfel i Twoje pierwsze spółki i podczas którego znajdziesz pierwsze pomysły inwestycyjne wokół Ciebie. Gwarantuję Ci, że po takim wyzwaniu trzydniowym będziesz w stanie zbudować swój pierwszy portfel i otworzyć swoje pierwsze transakcje na koncie inwestycyjnym. To zrób to poniżej, klikając w link poniżej lub obok. Zapisz się na oficjalną listę wyzwania. Dzięki temu będziesz otrzymywał dodatkowe materiały, otrzymasz również kolejne materiały wideo właśnie z tej serii, jak i również bonusy, które będą publikowane i które będą, można powiedzieć, przekazywane w czasie wyzwania, które będzie już wkrótce.
To tyle z mojej strony, do usłyszenia, pozdrawiam.